Artykuł siódmy. Cnoty. Wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. Cnota jest habitualną i trwałą dyspozycją do czynienia dobra. Pozwala ona osobie nie tylko spełniać dobre czyny, ale także dawać z siebie to, co najlepsze. Osoba cnotliwa wszystkimi swoimi siłami zmysłowymi i duchowymi dąży do dobra, zabiega o nie i wybiera je w swoich konkretnych działaniach. Celem życia cnotliwego niech będzie upodobnienie się do Boga. Cnoty ludzkie. Cnoty ludzkie są trwałymi postawami, stałymi dyspozycjami, habitualnymi zaletami umysłu i woli, które regulują nasze czyny, porządkują nasze uczucia i kierują naszym postępowaniem zgodnie z rozumem i wiarą. Zapewniają one łatwość, pewność i radość w prowadzeniu życia moralnie dobrego. Człowiek cnotliwy to ten, który dobrowolnie czyni dobro. Cnoty moralne zdobywa się wysiłkami człowieka. Są one owocami i zalążkami czynów moralnie dobrych. Uzdalniają one wszystkie władze człowieka, by doszedł do zjednoczenia z miłością Bożą. Cnoty kardynalne. Cztery cnoty odgrywają podstawową rolę i dlatego nazywa się je cnotami kardynalnymi. Wszystkie inne grupują się wokół nich. Są nimi roztropność, sprawiedliwość, męstwo i umiarkowanie. I jeśli kto miłuje sprawiedliwość, jej to dziełem są cnoty. Uczy bowiem umiarkowania i roztropności, sprawiedliwości i męstwa. Cnoty te, pod innymi nazwami, są wychwalane w wielu miejscach Pisma Świętego. Roztropność jest cnotą, która uzdalnia rozum praktyczny do rozeznawania w każdej okoliczności naszego prawdziwego dobra i do wyboru właściwych środków do jego pełnienia. Człowiek rozumny na kroki swe zważa. Bądźcie roztropni i trzeźwi, abyście się mogli modlić. Roztropność jest prawą zasadą działania, jak za Arystotelesem pisze święty Tomasz. Nie należy jej mylić ani z nieśmiałością czy strachem, ani z dwulicowością czy udawaniem. Jest nazywana woźnicą cnót, kieruje ona bowiem innymi cnotami, wskazując im zasadę i miarę.
Roztropność kieruje bezpośrednio sądem sumienia. Człowiek roztropny decyduje o swoim postępowaniu i porządkuje je, kierując się tym sądem. Dzięki tej cnocie bezbłędnie stosujemy zasady moralne do poszczególnych przypadków i przezwyciężamy wątpliwości odnośnie do dobra, które należy czynić, i zła, którego należy unikać. Sprawiedliwość jest cnotą moralną, która polega na stałej i trwałej woli oddawania Bogu i bliźniemu tego, co im się należy. Sprawiedliwość w stosunku do Boga nazywana jest cnotą religijności. W stosunku do ludzi uzdalnia ona do poszanowania praw każdego i do wprowadzania w stosunkach ludzkich harmonii, która sprzyja bezstronności względem osób i dobra wspólnego. Człowiek sprawiedliwy, często wspominany w Piśmie Świętym, wyróżnia się stałą prawością swoich myśli i prawością swojego postępowania w stosunku do bliźniego. Nie będziesz stronniczym na korzyść ubogiego, ani nie będziesz miał względów dla bogatego. Sprawiedliwie będziesz sądził bliźniego. Panowie, oddawajcie niewolnikom to, co sprawiedliwe i słuszne, świadomi tego, że i wy macie Pana w niebie. Męstwo jest cnotą moralną, która daje wytrwałość w trudnościach i stałość w kontynuacji dobra. Umacnia postanowienie opierania się pokusom i przezwyciężania przeszkód w życiu moralnym. Cnota męstwa uzdalnia do przezwyciężania strachu, nawet strachu przed śmiercią, do stawienia czoła próbom i prześladowaniom. Uzdalnia nawet do wyrzeczenia i do ofiary z życia w obronie słusznej sprawy. Pan moja moc i pieśń. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Umiarkowanie jest cnotą moralną, która pozwala opanować dążenie do przyjemności i zapewnia równowagę w używaniu dóbr stworzonych. Umacnia panowanie woli nad popędami i utrzymuje pragnienia w granicach godziwości. Osoba umiarkowana kieruje do dobra swoje pożądania zmysłowe, zachowuje zdrową skromność i nie daje się uwieść, by iść za zachciankami swego serca. Umiarkowanie jest często wychwalane w Starym Testamencie. Nie idź za twymi namiętnościami, powstrzymaj się od pożądań. W Nowym Testamencie jest ono nazywane skromnością lub trzeźwością. Powinniśmy żyć na tym świecie rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie. Żyć dobrze to nic innego jak miłować Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Dla Niego zachowuje człowiek nienaruszoną miłość dzięki umiarkowaniu, której żadne nieszczęście nie złamie, dzięki męstwu, która posłuszna jest jedynie Bogu samemu, dzięki sprawiedliwości, która czuwa nad rozeznaniem wszystkiego, by nie dać się zaskoczyć przez podstęp i kłamstwo, dzięki roztropności. Cnoty i łaska.
Cnoty ludzkie, nabyte przez wychowanie, świadome czyny i wytrwale podejmowane wysiłki, są oczyszczane i podnoszone przez łaskę Bożą. Z pomocą Bożą kształtują one charakter i ułatwiają czynienie dobra. Człowiek cnotliwy jest szczęśliwy, praktykując cnoty. Człowiek zraniony przez grzech ma trudności w zachowaniu równowagi moralnej. Dar zbawienia dany przez Chrystusa udziela nam łaski koniecznej do wytrwałości w poszukiwaniu cnót. Każdy powinien zawsze prosić o tę łaskę światła i mocy, przyjmować sakramenty, współdziałać z Duchem Świętym, iść za Jego wezwaniami do miłowania dobra i wystrzegania się zła. Żeby żyć dobrze, żeby żyć zgodnie z wolą Bożą, żeby znajdować i pełnić dobro moralne, potrzebujemy cnót. Praktyka cnót to jest taki fitness dla ducha, chociaż nie tylko dla ducha, lecz także dla ciała i dla całego człowieka. To pewnie bardziej nam się kojarzy z duchem. Cnoty są takimi stałymi dyspozycjami, są postawami, które sprawiają, że nie przez przypadek nam się coś udało zrobić, tylko my mamy stałą dyspozycję do czynienia dobra. I dzisiaj słyszeliśmy o cnotach kardynalnych, na których zawieszone są inne cnoty. Więc warto się zastanowić nad tym, czy my praktykujemy życie tymi cnotami. W jaki sposób ćwiczymy się w roztropności, w umiarkowaniu, w męstwie czy w sprawiedliwości. Można to sobie wyobrazić w ten sposób, że roztropność odpowiada najbardziej za nasz intelekt, męstwo byłoby na poziomie naszego serca, czyli byłoby tą, która pomaga nam żyć odważnie, pokonywać przeciwności, skupiać się na prawdziwym dobru, mimo trudności, które się w życiu pojawią. Umiarkowanie można by umieścić na poziomie naszych lędźwi i ono by odpowiadało za pewien porządek, harmonię i ład między naszymi pożądliwościami, naszymi zmysłami, naszymi emocjami, które mamy. Nie po to, żeby mówić, że one są złe, tylko po to, żeby z nich dobrze korzystać, a sprawiedliwość byłaby tą, która spaja je wszystkie. Dlatego zachęcam do zastanowienia się nad tym, w jaki sposób współpracujemy z tymi cnotami, jak je kształtujemy, jak o nie dbamy, czy prosimy o nie. Bo zwróćcie uwagę, że twórcy katechizmu mówią nam dzisiaj, że cnoty moralne zdobywa się wysiłkami człowieka. To prawda, że Pan Bóg daje nam wszelkie zalążki tych cnót i Pan Bóg daje nam łaskę, żebyśmy mogli je rozwijać, ale potrzeba naszego wysiłku, potrzeba naszej pracy nad sobą, potrzeba naszej troski o to, jak będziemy postępować. Stąd właśnie to moje porównanie do fitnessu dla ducha. Tak jak ćwiczymy swoje mięśnie, tak jak dbamy o dobrą dietę i to wszystko jest dobre i właściwe, tak potrzebujemy wykonać pewien wysiłek ćwiczenia się w cnotach, modlić się o nie, ale także działać.